Jeśli nie włączyłeś dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia, kolejnym sposobem, aby łatwo nas znaleźć, jest wpisanie znaku małpa kryminalne wiadomości, tak jak na ekranie. Zapraszam Was także, aby zapoznać się z rekomendacją innych kanałów. W czwartkowy wieczór, czwartego kwietnia w porcie w Dortmundzie na zachodzie Niemiec doszło do tragicznego zdarzenia. Według informacji przekazanych przez niemiecką policję, trzynastoletni chłopiec z Bułgarii zadał śmiertelne ciosy nożem trzydziestojednoletniemu bezdomnemu Polakowi. Napaść została zarejestrowana na nagraniu wykonanym telefonem komórkowym. Z wstępnych ustaleń wynika, że grupa bułgarskich chłopców w wieku od trzynastu do piętnastu lat spotkała się w porcie z dziewczętami. Dziennikarze Bilda ustalili, że młodzież odurzała się gazem rozweselającym. W tym samym czasie w porcie przebywała także grupa bezdomnych Polaków. Między jednym z nich a nastolatkiem doszło do kłótni, która przerodziła się w bójkę. Świadkowie zauważyli szarpaninę około godziny osiemnastej trzydzieści i wezwali służby. Według prokuratury trzynastolatek co najmniej trzykrotnie ugodził nożem bezdomnego Polaka, który następnie wpadł do kanału portowego. Mimo że mężczyźnie udało się wydostać z wody i wezwać pomoc, zmarł pomimo podjętej reanimacji. Policja przeprowadziła na miejscu akcję poszukiwawczą z udziałem psów tropiących i nurków. Ostatecznie to pies znalazł porzucony w krzakach nóż. Wkrótce potem funkcjonariusze zatrzymali czworo nastolatków. Nagranie z telefonu komórkowego czternastolatka potwierdziło, że to trzynastolatek zadał ciosy Polakowi, choć ten konsekwentnie nie przyznawał się do winy. Prokuratura wyklucza działanie w samoobronie. Po przesłuchaniu dwoje nieletnich zwolniono z aresztu, a pozostałych wypuszczono następnego dnia. Z uwagi na młody wiek podejrzany o zamordowanie trzydziestojednolatka nie będzie odpowiadał za zbrodnię. W nocy dwudziestego siódmego marca na warszawskim Grochowie doszło do tragicznego zdarzenia. Około godziny dwudziestej trzeciej dwudziestopięcioletnia obywatelka Ukrainy wypadła z balkonu na szóstym piętrze budynku przy ulicy Grochowskiej, ponosząc śmierć na miejscu w wyniku odniesionych obrażeń. Kobieta pochodziła z ukraińskiego miasta Kachowka. Prokuratura wszczęła dochodzenie w sprawie śmierci dwudziestopięciolatki. Rzeczniczka prasowa policji potwierdziła, że funkcjonariusze otrzymali zgłoszenie dotyczące tego wypadku. Podkreśliła, że na obecnym etapie śledztwa przyczyny tragedii nie są jeszcze dokładnie znane i nie wyklucza się żadnej hipotezy. Wstępne ustalenia policji wskazują, że na miejscu zdarzenia nie było podejrzenia co do udziału osób trzecich i uznano to za nieszczęśliwy wypadek. Jednakże, jak podają ukraińskie media powołując się na znajomych ofiary, istnieją wątpliwości co do przypadkowości jej śmierci. Z ich relacji wynika, że dwudziestopięciolatka mieszkała wraz ze swoim trzydziestosiedmioletnim partnerem. Znajomi twierdzą, że relacja pary była bardzo burzliwa, a mężczyzna miał wcześniej problemy z prawem, w tym był karany za przemoc domową i przestępstwa narkotykowe. Portal Anticor, cytując bliskich ofiary, podaje, że partner kobiety po zdarzeniu miał ukraść jej telefon i uciec z miejsca tragedii.
W ostatnim czasie funkcjonariusze zwalczający przestępczość gospodarczą na terenie Warszawy i okolic wpadli na trop dwóch obcokrajowców, którzy zajmowali się nielegalnym handlem w powiecie piaseczyńskim. Jak ustalili policjanci, trzydziestoletni obywatel Pakistanu i dwudziestopięcioletni obywatel Ukrainy zaopatrywali się w hurtowe ilości podrobionego towaru marek premium, a następnie sprzedawali go klientom pozyskanym przez komunikatory internetowe. Kilka dni temu kryminalni złożyli niezapowiedzianą wizytę podejrzanym w miejscu prowadzenia ich przestępczej działalności. Całkowicie zaskoczeni przybyciem policjantów, mężczyźni nie mieli żadnych argumentów, by wytłumaczyć się z nielegalnego procederu. W chwili zatrzymania przebywali w budynku służącym jako magazyn. W wyniku przeszukania zajmowanego przez nich lokum, funkcjonariusze zabezpieczyli prawie osiemdziesiąt trzy tysiące sztuk odzieży i blisko cztery tysiące siedemset sztuk perfum z podrobionymi znakami towarowymi. Po zgromadzeniu materiału dowodowego śledczy przedstawili zatrzymanym zarzuty wprowadzenia do obrotu hurtowych ilości podrobionych perfum i odzieży, z czego uczynili sobie stałe źródło dochodu. Policjanci zabezpieczyli od podejrzanych prawie trzydzieści pięć tysięcy złotych na poczet przyszłych kar. Mężczyźni przyznali się do popełnienia zarzucanego im przestępstwa i złożyli wyjaśnienia. Grozi im kara pozbawienia wolności do lat pięciu. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Policji w Słubicach otrzymali zgłoszenie o włamaniu do jednego z domów w powiecie słubickim. Sprawcy skradli sejf przymocowany do podłogi i ściany, w którym znajdowały się różne jednostki broni myśliwskiej oraz pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dodatkowo z domu zginął plecak myśliwski zawierający specjalistyczne noże, noktowizor, lornetki myśliwskie i termowizyjne o łącznej wartości blisko pięćdziesięciu tysięcy złotych. Policjanci z Wydziału Kryminalnego Policji w Słubicach przeprowadzili akcję, w ramach której weszli do czterech mieszkań. W wyniku prowadzonych czynności zatrzymano czterech mężczyzn w wieku trzydziestu, dwudziestu dziewięciu, trzydziestu pięciu i czterdziestu siedmiu lat, w tym mieszkańca powiatu słubickiego. Podczas zatrzymania funkcjonariusze znaleźli w jednym z mieszkań amunicję, a dzięki dalszej pracy udało się odzyskać wszystkie utracone jednostki broni myśliwskiej. Za popełnione przestępstwa podejrzanym grozi kara pozbawienia wolności do lat dziesięciu. W nocy z soboty na niedzielę trzydziestego i trzydziestego pierwszego marca w Gubinie miało miejsce zdarzenie z udziałem nieletniego kierowcy. Policjanci prewencji podczas rutynowego patrolu ulic miasta zauważyli dym wydobywający się z tłumika samochodu marki B M W. Chcąc przeprowadzić kontrolę drogową, funkcjonariusze włączyli sygnały świetlne i dźwiękowe, nakazując kierowcy zatrzymanie pojazdu. Jednak kierujący B M W, widząc policyjne sygnały, gwałtownie przyspieszył i zaczął uciekać, ignorując polecenia funkcjonariuszy.
Gdy po pościgu udało się zatrzymać pojazd, okazało się, że za kierownicą siedział szesnastoletni chłopak, a na miejscu pasażera znajdowała się dwudziestojednoletnia właścicielka samochodu. Nieletniemu kierowcy zarzuca się prowadzenie pojazdu bez wymaganych uprawnień oraz niezatrzymanie się do kontroli drogowej. Natomiast właścicielka B M W, która udostępniła samochód osobie nieposiadającej uprawnień do kierowania, otrzymała mandat karny w wysokości trzystu złotych. W dniu pierwszego kwietnia bieżącego roku policjanci w Gliwicach otrzymali wezwanie do zdarzenia drogowego na autostradzie A jeden. Kierujący samochodem marki Renault, nie zachowując bezpiecznej odległości, najechał na tył pojazdu B M W. Jak się okazało, Renault było w złym stanie technicznym, bez ważnego przeglądu i ubezpieczenia. Za kierownicą siedział dwudziestoletni obywatel Gruzji poszukiwany przez Komendę Powiatową Policji w Słupcy. Mężczyzna w lutym tego roku kupił samochód, płacąc za niego fałszywymi banknotami. Towarzyszył mu pięćdziesięciopięcioletni obywatel Łotwy, przy którym funkcjonariusze znaleźli blisko trzysta fałszywych banknotów euro o nominałach pięćdziesiąt i sto euro. Gruzin odpowie za wprowadzenie w błąd sprzedawcy samochodu i zapłacenie fałszywymi pieniędzmi o wartości przekraczającej czternaście tysięcy złotych. Łotysz natomiast jest oskarżony o przewożenie sfałszowanych banknotów w celu wprowadzenia ich do obiegu. Dzięki intensywnej pracy słupeckich kryminalnych odzyskano również samochód dostawczy zakupiony przez podejrzanych za pomocą fałszywych pieniędzy. Za przewożenie i puszczenie w obieg sfałszowanych banknotów polskie prawo przewiduje karę do dziesięciu lat pozbawienia wolności. W sobotni poranek w centrum Pszczyny doszło do brutalnego ataku na siedemnastoletniego chłopaka. Dwóch zamaskowanych mężczyzn zaatakowało nastolatka, uderzając go pięściami w twarz. W wyniku napaści pokrzywdzony doznał złamania nosa i licznych obrażeń, które wymagały kilkudniowej hospitalizacji. Policjanci z Pszczyny natychmiast zajęli się sprawą i zatrzymali dwóch osiemnastoletnich mężczyzn, sympatyków jednego z klubów sportowych, mieszkańców powiatu pszczyńskiego. Podejrzani usłyszeli już zarzuty związane z pobiciem nastolatka. Zgodnie z polskim prawem za spowodowanie uszczerbku na zdrowiu trwającego dłużej niż siedem dni grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Sam czyn pobicia zagrożony jest karą do trzech lat więzienia. We wtorek drugiego kwietnia patrol cieszyńskiej policji próbował zatrzymać do kontroli kierowcę samochodu marki Alfa Romeo. Mężczyzna zignorował polecenia funkcjonariuszy i rozpoczął ucieczkę aleją Łyska w Cieszynie. Podczas ucieczki kierowca wyprzedził samochód, którym po służbie jechali policjant cieszyńskiej prewencji i funkcjonariuszka zakładu karnego w Cieszynie. Mundurowi natychmiast zareagowali i ruszyli w pościg za kierowcą.
Po przejechaniu kilkuset metrów uciekinier stracił panowanie nad pojazdem, wpadł w poślizg i uderzył w bariery ochronne na skrzyżowaniu z ulicą Żeromskiego. Następnie porzucił samochód i rozpoczął pieszą ucieczkę. Funkcjonariusze powiadomili patrol policji i kontynuowali pościg, odcinając mężczyźnie drogę ucieczki. Po około pięciuset metrach biegu mundurowi zatrzymali trzydziestojednoletniego mieszkańca Gołkowic. Podczas ucieczki mężczyzna próbował pozbyć się narkotyków, które miał przy sobie, jednak zostały one odnalezione i zabezpieczone przez policjantów. Badanie narkotestem wykazało, że kierowca był pod wpływem środków odurzających. Pobrano mu krew do dalszych badań oraz zatrzymano prawo jazdy i dowód rejestracyjny pojazdu. Za popełnione wykroczenia został ukarany wysokim mandatem, natomiast za przestępstwa grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności. trzeciego kwietnia policjanci w Krakowie przeprowadzili operację prowadzącą do zatrzymania mężczyzny poszukiwanego w związku z prowadzoną sprawą kryminalną. Mężczyzna ten został zauważony w rejonie krakowskiego dworca głównego, gdzie wsiadł do samochodu i odjechał w kierunku Ronda Mogilskiego. Policjanci na ulicy Powstania Warszawskiego próbowali zatrzymać pojazd do kontroli, lecz kierowca na widok funkcjonariuszy przyspieszył, uciekając w stronę krakowskiego Kazimierza. W trakcie ucieczki spowodował kolizję z kilkoma pojazdami. Ucieczka zakończyła się na ulicy Podgórskiej, gdzie mężczyzna porzucił samochód i rzucił się do Wisły, próbując w ten sposób uniknąć zatrzymania. O sytuacji niezwłocznie został powiadomiony komisariat wodny policji w Krakowie, którego funkcjonariusze szybko pojawili się na miejscu. Z braku sił uciekinier został wyłowiony z rzeki przez pasażerów statku wycieczkowego, na którym odbywała się impreza towarzyska. Przybyli łodzią motorową policjanci z komisariatu wodnego eskortowali statek do brzegu, którzy zatrzymali dwudziestosześcioletniego mężczyznę. Podczas przeszukania jego pojazdu policjanci znaleźli prawie dwa i pół tysiąca złotych, kilka telefonów komórkowych oraz maczetę. Po zakończeniu czynności samochód został odholowany na policyjny parking. Badanie stanu trzeźwości zatrzymanego wykazało ponad półtora promila alkoholu w jego organizmie. Co więcej, jak się okazało, mężczyzna jest powiązany ze środowiskiem pseudokibiców jednego z krakowskich klubów piłkarskich. W lutym ubiegłego roku policjanci z Sulechowa otrzymali zgłoszenie o podpaleniu samochodu na jednym z osiedli. Kilka dni później doszło do podobnego zdarzenia na innej ulicy. Funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego natychmiast rozpoczęli działania, jednak sprawca przez dłuższy czas pozostawał nieuchwytny. Jak się okazało, aby uniknąć zidentyfikowania, mężczyzna wybierał miejsca pozbawione kamer miejskiego monitoringu. Policjanci nie ustawali w prowadzeniu działań operacyjnych, wierząc, że w końcu podpalacz popełni błąd. Tak też się stało po ostatnim podpaleniu pojazdu, do którego doszło dwudziestego trzeciego marca. Podpalaczem okazał się czterdziestosześcioletni mieszkaniec Sulechowa, notowany w przeszłości za inne przestępstwa.
Mężczyzna przyznał się do zarzucanych mu czynów, tłumacząc swoje działania wewnętrznym impulsem. Wybierał samochody z numerami rejestracyjnymi spoza powiatu i województwa. Straty spowodowane przez serię podpaleń oszacowano na blisko ćwierć miliona złotych. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego podejrzany został tymczasowo aresztowany. W czwartkowe przedpołudnie w miejscowości Bochotnica Kolonia, niedaleko Nałęczowa, doszło do groźnie wyglądającej kolizji drogowej z udziałem dwóch samochodów osobowych. Mercedesa kierował czterdziestosiedmioletni mieszkaniec Lublina, natomiast za kierownicą Forda siedział czterdziestosześciolatek z gminy Konopnica. Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy przybyłych na miejsce zdarzenia wynika, że oba pojazdy poruszały się w kierunku Nałęczowa. W pewnym momencie kierowca Mercedesa zasygnalizował manewr skrętu w lewo, zamierzając zjechać na teren prywatnej posesji. W tym samym czasie kierujący Fordem rozpoczął manewr wyprzedzania, w wyniku czego doszło do zderzenia obu pojazdów. W wyniku kolizji obrażeń doznał kierowca Mercedesa. czterdziestosiedmiolatek z Lublina z ogólnymi potłuczeniami ciała został przewieziony do szpitala. Zarówno on, jak i kierowca Forda byli trzeźwi w momencie zdarzenia. Sprawcą zdarzenia okazał się kierowca Forda, który wykonując manewr wyprzedzania nie zachował należytej ostrożności. Mężczyzna został ukarany mandatem oraz punktami karnymi. W czwartek trzydziestego marca Niemcy dołączyły do rosnącej listy krajów europejskich, które zdecydowały się na częściową legalizację marihuany. Od tego dnia dorosłym mieszkańcom Niemiec wolno posiadać do dwudziestu gramów marihuany w miejscach publicznych oraz hodować do trzech roślin w domu. Nowe prawo jest efektem wieloletnich kontrowersyjnych debat i stanowi ważny krok w kierunku liberalizacji polityki narkotykowej w Europie. Setki osób zebrały się przy Bramie Brandenburskiej w Berlinie o północy, aby wspólnie zapalić w momencie, kiedy nowe przepisy weszły w życie. Ludzie planują zakładanie klubów społecznościowych z marihuaną, dostępnych tylko dla mieszkańców Niemiec. Jak mówią niektórzy z nich, każdy gram marihuany pochodzący z klubu społecznego to jeden gram mniej na czarnym rynku. Jednak eksperci ostrzegają, że kluby z marihuaną nie powstaną z dnia na dzień i będą miały swoje własne zasady. Istnieją obawy, że popyt może szybko przewyższyć legalną podaż, co doprowadzi do wzmocnienia czarnego rynku, szczególnie w początkowej fazie chaosu, a sieci przestępcze mogą dostosować się i infiltrować kluby społeczne. Niemcy zliberalizowały również zasady dotyczące medycznej marihuany. Od teraz nie będzie ona traktowana jak narkotyk, ale jak każdy inny produkt farmaceutyczny, co znacznie ułatwi pacjentom jej uzyskanie od lekarza i w aptece. Steve Rolls, starszy analityk polityki w Transform Drugs Foundation, uważa, że krok podjęty przez Niemcy jest bardzo znaczący. Wiele krajów w Europie, takich jak Malta, Luksemburg, Holandia, Szwajcaria i Czechy, podjęło już podobne działania. Jednak ze względu na wpływ Niemiec w Unii Europejskiej i na świecie, ich decyzja może mieć największe znaczenie polityczne.
Rawls przewiduje, że więcej krajów pójdzie w ślady Niemiec i rozważy legalizację marihuany. Chociaż niektórzy lekarze twierdzą, że liberalizacja może napędzać używanie narkotyków, doświadczenia innych krajów tego nie potwierdzają. Rawls podkreśla, że pragmatyczne podejście do narkotyków radzi sobie z rzeczywistością istnienia popytu, który musi być zaspokojony albo przez legalnie uregulowany rządowy system, albo przez nielegalny rynek kontrolowany przez zorganizowaną przestępczość. Coraz więcej rządów wybiera tę pierwszą opcję jako mniejsze zło. Reforma w Niemczech jest częścią szerszej fali zmian w polityce narkotykowej przetaczającej się przez Europę. Jej wpływ będzie rezonować na całym kontynencie i poza nim, skłaniając inne kraje do ponownego przemyślenia ich podejścia do marihuany i innych narkotyków. Pamiętaj, że subskrybując nasz kanał i wciskając dzwonek, otrzymasz powiadomienia o nowych wiadomościach.